Dzisiaj otwartą bramę nagrywamy w Morskim Centrum Nauki w Szczecinie. I samo pojęcie tej bramy, to znaczy Szczecin, Świnoujście jest bramą do świata z Polski, ale bramą do Polski ze świata, no bo to morze, port. Jest ze mną Karol Działoszyński, który jest poznaniakiem, tak jak ja, ale również ma dom, mieszka w Świnoujściu i przyjechał z wnukami właśnie do Morskiego Centrum Nauki i do Szczecina. Karolu, jakie wrażenia?
No i ja w ogóle od, odkrywam na nowo takie miejsca jak Szczecin, Świnoujście, a odkrywa się je przez ludzi, czyli przyjaźń z Tomaszem powoduje, że poznaję Szczecin i przyprowadziłem teraz swoje wnuki do Szczecina. I dzisiaj zwiedzaliśmy już Muzeum Techniki, a teraz jesteśmy w Centrum Nauki tutaj. No i wnuki szaleją, uczą się morza, uczą się wody, uczą się respektu, mam nadzieję, dla wody i szacunku dla wody. I takiego obiektu naprawdę dawno nie widziałem. Centrum Kopernik w Warszawie. W moim mieście Poznaniu niestety nie dorobiliśmy się takiego muzeum. Mamy tylko Muzeum Bramy, czyli pierwszych Słowian, ale tu jest super. I dzieci są zadowolone. Za chwilę wrócimy do Świnoujścia. A w ogóle odkrywanie Szczecina, jego architektury, ludzi, historii jest czymś fantastycznym. Za to, Tomku, dziękuję.
Ja jako mieszkaniec Szczecina od czterech lat mogę tylko na koniec powiedzieć, zapraszam do Szczecina.
Zapraszamy do Szczecina i do Poznania.